Witamy w podcaście A I. Dziś na tapet weźmiemy koty. Temat przewodni: czy koty nami manipulują? Mamy tu, no, fascynujący zestaw materiałów. Są badania naukowe, artykuły, yy, nawet gorące dyskusje z forów internetowych. Nasza misja: przyjrzeć się kocim zachowaniom, ich relacjom z ludźmi i spróbować zrozumieć, czy słowo manipulacja to aby na pewno trafne określenie. Zajrzymy też trochę do historii, może nawet aż do starożytnego Egiptu, żeby zobaczyć, jak, jak właściwie zaczęła się ta niezwykła przyjaźń.
Dokładnie. Zbadamy, jak te relacje ewoluowały, co współczesna nauka mówi o społecznych potrzebach kotów, które no, okazują się bardziej złożone niż często myślimy, i jak rozszyfrować ich komunikację, żeby budować po prostu lepsze więzie.
No właśnie, zacznijmy może od korzeni. Jak to się stało, że koty w ogóle z nami zamieszkały? Źródła sugerują, wiesz, fascynującą historię, że to nie tyle my je udomowiliśmy, co one same, no, podjęły decyzję o zbliżeniu się do nas.
Tak, taki rodzaj samoudomowienia, prawda?
Mhm. Mówi się, że stało się to tysiące lat temu, może właśnie gdzieś tam w rejonie Bliskiego Wschodu czy, czy Egiptu, a powodem była, no, obfitość gryzoni w pobliżu ludzkich spichlerzy. Koty po prostu znalazły łatwe źródło pożywienia.
To bardzo trafne ujęcie. A nasze postrzeganie kotów, no cóż, przeszło naprawdę długą drogę. Starsze badania, powiedzmy z lat osiemdziesiątych, często pokazywały, że ludzie w krajach zachodnich e, darzyli koty mniejszą sympatią niż psy.
Naprawdę?
Tak. Widziano je jako stworzenia zdystansowane, takie niezależne, no chodzące własnymi drogami, trochę jak w tym słynnym opowiadaniu Kiplinga.
Czyli taki, taki stereotypowy obraz kota indywidualisty, trochę odludka.
Dokładnie tak. Ale nowsze badania, te z ostatniej dekady, może dwóch, malują zupełnie inny obraz. Coraz częściej traktujemy koty jak pełnoprawnych członków rodziny, wiesz, obdarzamy je głębokimi uczuciami. I co ważne, jak podkreślają badacze zajmujący się dobrostanem zwierząt, to, jak my je postrzegamy, ma bezpośredni wpływ na jakość ich życia.
Okej, to może rozpakujmy ten mit kota samotnika. Bo wielu ludzi, nawet tych, którzy mają koty, uważa, że one z natury, no, wolą być same i nie potrzebują towarzystwa tak jak psy.
To jest bardzo powszechne przekonanie, ale nauka mówi co innego. Koty domowe określa się jako fakultatywnie społeczne. Co to znaczy?
Fakultatywnie, czyli...
Znaczy, że ich zachowania społeczne są niezwykle elastyczne. Mogą żyć samotnie, owszem, ale równie dobrze potrafią tworzyć złożone grupy i, i sieci społeczne. Wszystko zależy od warunków, w jakich żyją, a zwłaszcza od ich wczesnych doświadczeń tej socjalizacji.
Na wolności obserwujemy zarówno samotnych łowców, jak i kolonie kotów, często skupione wokół spokrewnionych samic, które na przykład wspólnie wychowują młode. To pokazuje ich dużą plastyczność społeczną. Co ciekawe, badania pokazują, że koty, które się znają lub są spokrewnione, wykazują wobec siebie znacznie więcej przyjaznych zachowań, jak ocieranie się czy wzajemna pielęgnacja, a mniej agresji.
Czyli znajomość i więzi mają znaczenie.
Ogromne.
A jak to się przekłada na warunki domowe? Czy trzymanie kilku kotów pod jednym dachem to dla nich, no nie wiem, przepis na stres?
Tutaj odpowiedź nie jest taka prosta, wiesz? Okazuje się, że sama liczba kotów w domu niekoniecznie przekłada się na wyższy poziom hormonów stresu, kortyzolu na przykład.
Aha. Badania wskazują, że kluczowe mogą być inne czynniki. Czy koty mają wystarczająco dużo zasobów, misek, kuwet, miejsc do odpoczynku i ważnych miejsc do ukrycia się? Czy mają możliwość unikania konfliktów? Jak właściciel, opiekun zarządza ich relacjami? To jest naprawdę skomplikowana układanka, a kocia społeczność to szerokie spektrum możliwości. Dobrze, to przejdźmy teraz do relacji kotów z nami, z ludźmi. Czy one naprawdę nas lubią, czy może jesteśmy dla nich tylko, no, wygodnym źródłem zasobów, jedzenia, dachu nad głową? W internecie jest przecież pełno historii o tej kociej czułości. Baranki głową, ugniatanie łapkami, spanie na człowieku, podążanie krok w krok. Tu robi się naprawdę ciekawie.
I nauka dostarcza coraz więcej dowodów na istnienie silnych więzi emocjonalnych. Niezwykle ciekawe są badania Kristyn Vitale i jej zespołu, które wykazały, że koty tworzą z opiekunami coś, co nazywamy bezpiecznym przywiązaniem.
Bezpieczne przywiązanie, jak u dzieci.
Dokładnie. To ten sam rodzaj więzi, który obserwujemy u psów czy właśnie ludzkich niemowląt. Co więcej, dotyczyło to większości badanych kotów, bo aż około sześćdziesiąt osiem procent.
Prawie siedemdziesiąt procent kotów tworzy z nami taką głęboką więź. To naprawdę, no, podważa ten stereotyp zdystansowanego kota.
Zdecydowanie. A to nie wszystko. Koty wykazują też y, zaskakującą wrażliwość społeczną. Potrafią podążać za naszym spojrzeniem albo wskazaniem palcem, żeby znaleźć ukryte jedzenie. Wiele badań to potwierdza. Co więcej, w testach preferencji przeprowadzonych przez zespół Vitale Shreve okazało się, że spora grupa kotów, aż połowa w jednym z badań, wybierała interakcję z człowiekiem ponad jedzenie, zabawki czy jakieś interesujące zapachy.
Czyli co, kontakt z nami jest dla nich nagrodą samą w sobie, a nie tylko środkiem do celu, jak pełna miska.
Wygląda na to, że w wielu przypadkach tak. Komunikują się z nami na różne sposoby. Badania pokazują, że rozpoznają swoje imię, stosują też to słynne powolne mruganie jako sygnał zaufania i pozytywnych emocji, takie wiesz, kocie pocałunki.
A, znam to.
No właśnie.
Potrafią też odczytywać nasze reakcje w nowych sytuacjach, to jest tak zwane społeczne odnoszenie się. Patrzą na nas, opiekunów, żeby ocenić, czy coś jest bezpieczne, czy nie. Obserwuje się u nich nawet objawy lęku separacyjnego, co również świadczy o tej głębokiej więzi.
No dobrze, ale wracając do naszego głównego pytania, czy te wszystkie urocze zachowania, które my odbieramy jako przywiązanie, nie są jednak no, wyrafinowaną formą manipulacji? Czy koty po prostu nauczyły się, jak naciskać odpowiednie guziki, żeby dostać to, czego chcą?
To jest fascynujące pytanie, które dotyka sedna kociej inteligencji i adaptacji. Rzeczywiście koty doskonale nauczyły się komunikować z ludźmi w sposób, który po prostu działa. Wiemy na przykład, że koty domowe wokalizują, czyli miauczą, znacznie częściej w kontakcie z nami niż między sobą, z innymi kotami.
Aha, czyli to miauczenie jest głównie dla nas.
W dużej mierze tak. Ich miauczenie, którym przyciągają naszą uwagę, jest często wyższe i brzmi przyjemniej niż u ich dzikich przodków. Niektórzy badacze sugerują, że może to być efekt takiej nieświadomej selekcji przez ludzi. Przez wieki faworyzowaliśmy koty, których dźwięki były dla nas, no, milsze dla ucha.
A co z tym słynnym mruczeniem? To chyba nie jest tylko oznaka zadowolenia, prawda?
Zdecydowanie nie tylko. Szczególnie intrygujące jest tak zwane mruczenie żebrzące, po angielsku solicitation purr. Badania Karen McComb wykazały coś niesamowitego. Koty potrafią wpleść w swoje normalne, niskie mruczenie taki dźwięk o wysokiej częstotliwości, który subtelnie przypomina płacz ludzkiego niemowlęca.
Co proszę? Płacz niemowlęca ukryty w mruczeniu. To brzmi, no cóż, genialnie i trochę podstępnie.
Jest to dźwięk, który biologicznie jest dla nas bardzo trudny do zignorowania. On skutecznie przyciąga naszą uwagę i wywołuje taką potrzebę reakcji, najczęściej właśnie nakarmienia kota.
Czy koty rozumieją, dlaczego to działa? Pewnie nie w takim ludzkim sensie.
Raczej nie analizują tego psychologicznie.
Nie. Ale z pewnością uczą się przez doświadczenie, które dźwięki przynoszą pożądany efekt, czyli pełną miskę. Wykorzystują też to wspomniane społeczne odnoszenie się, obserwują nasze reakcje i modyfikują swoje zachowanie. To jest dowód na ich zdolność uczenia się i niesamowitą adaptację. Niestety, nasze niezrozumienie tych sygnałów może prowadzić do problemów. Jeśli właściciel interpretuje jakieś niepożądane zachowanie, na przykład właśnie załatwianie się poza kuwetą, jako złośliwość albo próbę zemsty.
Co się często zdarza, słyszy się takie opinie.
Niestety.
To może stosować kary. A badania jasno pokazują, że kary są nieefektywne i mogą wręcz nasilać problemy behawioralne, prowadząc do lęku czy nawet agresji u kota.
Skoro już o tym mowa, mamy konkretne pytanie od słuchacza, właśnie o załatwianie się poza kuwetą. Czy to prawda, że kot w ten sposób próbuje zdominować domowników albo zaznaczyć swoje terytorium? Och, to jest jeden z najbardziej rozpowszechnionych i chyba najbardziej szkodliwych mitów. Załatwianie się poza kuwetą, czyli tak zwany house soiling, prawie nigdy nie jest oznaką dominacji. Badania i praktyka behawiorystów pokazują, że jest to najczęściej sygnał dystresu, silnego stresu, dyskomfortu lub, co bardzo ważne, bólu u kota.
Czyli kot raczej woła o pomoc, a nie próbuje rządzić domem.
Dokładnie tak. Przyczyn może być mnóstwo. Mogą to być problemy z samą kuwetą, może jest za brudna, za mała, może ma nieodpowiedni żwierek, albo stoi w złym miejscu, zbyt głośnym, ruchliwym, albo tam, gdzie kot po prostu nie czuje się bezpiecznie. Ale co jest niezwykle ważne i często pomijane, bardzo często przyczyną są problemy zdrowotne.
Jakie na przykład?
No, na przykład infekcje dróg moczowych, bolesne kryształy w moczu, choroby nerek, nawet zapalenie stawów, które utrudnia wejście do kuwety, to wszystko może powodować, że kot zaczyna unikać kuwety, bo kojarzy ją z bólem.
Rozumiem. A co z tym znaczeniem terenu, o którym też się mówi?
Znaczenie terenu moczem to jest zupełnie inne zachowanie, które nazywamy sprayingiem. Kot wtedy pryska niewielką ilością moczu na pionowe powierzchnie, ściany, meble. To faktycznie jest forma komunikacji terytorialnej, częstsza u niewykastrowanych samców, ale może się zdarzyć też u innych kotów w odpowiedzi na stres, na przykład obecność obcego kota za oknem. Natomiast załatwianie się, no normalne, na podłodze, to co innego. Warto pamiętać, że koty mają bardzo silny instynkt zakopywania odchodów. To jest zachowanie typowe dla zwierzęcia, które w naturze może być ofiarą i chce ukryć ślady swojej obecności.
Czyli to bardziej ostrożność niż dominacja.
Właśnie, to raczej oznaka ostrożności. Więc jeśli kot nagle przestaje używać kuwety, pierwszy krok to wizyta u weterynarza, żeby wykluczyć problemy medyczne. A drugi to dokładna analiza kociego środowiska i samej kuwety. Czasem drobne zmiany, jak czystsza kuweta, inny żwirek czy postawienie dodatkowej kuwety w spokojnym miejscu mogą zdziałać cuda. Dobrze, spróbujmy to wszystko zebrać, wracając do naszego głównego pytania z początku. Koty to wyrachowani manipulatorzy czy po prostu inteligentni towarzysze, którzy nauczyli się skutecznie z nami komunikować?
Myślę, że prawda leży gdzieś po środku, ale to słowo manipulacja ma taki negatywny wydźwięk, który może być po prostu niesprawiedliwy. Koty niewątpliwie nauczyły się wpływać na nasze zachowanie i robią to skutecznie. Używają do tego dźwięków, od tych uroczych miałknięć po to sprytne, żebrzące mruczenie.
I ten płacz niemowlęcia.
I ten płacz niemowlęcia, tak. Być może wykorzystują też swój wygląd, te duże oczy, mały nos, czyli cechy tak zwanego kinderschema, schematu dziecięcego, które ewolucyjnie wzbudzają w nas czułość i chęć opieki. Ich zdolność do uczenia się przez obserwację naszych reakcji, no, świadczy o ich inteligencji i niezwykłej adaptacji do życia z nami.
Czyli zamiast manipulacja, może lepiej mówić o...
Może właśnie o wyuczonych strategiach komunikacyjnych albo skutecznym wywieraniu wpływu. To jest przecież część budowania relacji. Pamiętajmy też, że ta interakcja jest dwukierunkowa. Badania pokazują, że to kto inicjuje kontakt, jak długo on trwa, wzajemne dostosowywanie się, to często jest proces obustronny. Nasz nastrój wpływa na kota, a obecność kota, jak wiemy, wpływa na nasz nastrój i samopoczucie.
No tak, zdecydowanie. I oczywiście nie ma jednego wzorca kota. Każdy jest inny.
Dokładnie, nie można wrzucać wszystkich kotów do jednego worka. Ich zachowanie to jest złożona mieszanka indywidualnej osobowości, być może pewnych cech rasowych, chociaż badania na ten temat nie są jednoznaczne, wieku, no i przede wszystkim wcześniejszych doświadczeń, zwłaszcza tych z kluczowego okresu wczesnej socjalizacji z ludźmi i innymi zwierzętami. Podsumowując chyba naszą dzisiejszą analizę, koty są zdecydowanie bardziej społeczne i zdolne do tworzenia głębszych więzi z ludźmi niż często sądzimy. Wiele z nich tworzy z nami to bezpieczne przywiązanie. Ich komunikacja jest złożona i, no, fascynująca. Nauczyły się skutecznie przyciągać naszą uwagę i sygnalizować potrzeby, co czasem odbieramy jako manipulację, ale co jest raczej dowodem ich inteligencji i adaptacji. Zgadza się? A problemy z kuwetą to niemal zawsze jest sygnał, że coś jest nie tak ze zdrowiem, ze środowiskiem lub po prostu samopoczuciem kota, a nie jakaś próba dominacji.
Dokładnie. I to prowadzi do takiego ważnego pytania na koniec, myślę. Skoro koty tak dobrze potrafią odczytywać nasze subtelne sygnały, uczyć się na podstawie naszych reakcji i dostosowywać do tego swoją komunikację, to czy my naprawdę rozumiemy ich perspektywę? Czy w pełni doceniamy złożoność ich umysłu i, i głębię relacji, jaką możemy z nimi zbudować? Być może wciąż mamy wiele do odkrycia w tym fascynującym świecie kociej kognicji.
To jest bardzo dobra myśl na zakończenie. Dziękujemy za poświęcony czas na tę wspólną analizę kociej natury i relacji z człowiekiem. Mamy nadzieję, że te informacje okażą się pomocne i inspirujące dla wszystkich słuchaczy.